Czołem myślącym, czołem naszym frontowcom, całej braci naszej frontowej. Dzisiaj powiemy coś, co buduje, co łączy naród, dzięki czemu możemy tworzyć państwo. Powiemy o tym, co było, co jest i co może być w dalszym ciągu. Spoiwem, które połączy głazy, a one stworzą budowlę i dzięki temu będziemy mogli wykonywać określone funkcje. Spróbujemy więc odpowiedzieć, co jest współczesnym spoiwem narodu polskiego, polskiej państwowości, także kontynuacją tego spoiwa lub jednym ze spoiw. W mojej opinii jest to oczywiście wiara, więc powiemy o wierze i religii, jednocześnie pamiętając, że religia nie zawsze jest wiarą w Pana Boga. I teraz lecimy. Naród polski w współczesnym rozumieniu, a w kontynuacji naszej państwowości lechickiej, zawsze wierzył w Boga, zawsze. Ale w momencie, gdy podjęliśmy decyzję, gdy nasi władcy, w tym wypadku piastowscy, podjęli decyzję, że wchodzimy w krąg z punktu widzenia politycznego, w krąg cywilizacji chrześcijańskiej, to wówczas zadekretowaliśmy, i to tak ostro, państwowo, że przyjmujemy chrześcijaństwo i wyznajemy wówczas Chrystusa. I nie było żadnych odstępstw, co i wypada czynić do dnia dzisiejszego. Więc rzecz była bardzo prosta. Mieliśmy do czynienia z ludem, społecznością, później narodem, który jest współcześnie wierzącym w Boga. I to było przez wieki spoiwem. Pytanie współcześnie, w dniu dzisiejszym, w 2022 roku, czy jest to dalej spoiwem? Czy powinno być dalej spoiwem? Czy nasze otoczenie, w rozumieniu inne państwa, narody, a skoncentrujemy się na Rosji, czy tam ma to znaczenie? Czy wiara, ale w wypadku Rosji bardziej religia, czy ma podstawy państwotwórcze? I zanim <clears throat> do tego przejdziemy, żeby taki wątek osobisty, żebyśmy dobrze sami się zrozumieli. To nie jest kwestia uwiarygodnienia.
Ale wątek osobisty, bo powiemy to na przykładzie wypowiedzi Ojca Świętego Franciszka. Ojca Świętego dlatego, ja wiem, że jest papieżem jakimś, no nie, ale Ojca Świętego dlatego, bo w polskiej tradycji, w naszej Rzeczpospolitej tradycji zawsze każdy duchowny to był ojciec, ojczulek. My zupełnie inaczej do tego podchodzimy. Wiemy, że to kapłan i tak dalej, i tak dalej. Stąd pozwólcie, że ta terminologia Ojciec Święty powinna dominować jako zwierzchnik Kościoła. I właśnie ten wątek osobisty. Kochani, jest rok 1999. Przyjmujemy, jest wizyta wiekopomna w Drohiczynie. To jest taki stary polski niewielki gród Ojca Świętego, wówczas Jana Pawła II, bardzo popularnego, na modzie, na fali, na topie, taki instagramowy dzisiejszym nazewnictwem byśmy sobie to określili. No i wówczas w trakcie tej wizyty polscy rolnicy wręczają w imieniu polskich rolników, wręczamy dary Ojcu Świętemu. Oczywiście są to jakieś tam symboliczne, ale to jest właśnie symbol tej łączności z Stolicą Apostolską polskich rolników, bo tak z punktu widzenia liturgicznego i pozostałych ceremonii nam przypadło. W związku z tym, że jestem prezesem wówczas Podlaskiej Izby Rolniczej, kuria zwraca się, żebyśmy przygotowali delegację, która Ojcu Świętemu wręczy dar. No i oczywiście wypadło to ja szefuję, w związku z tym na moją osobę. I jesteśmy na rozmowie z księdzem wówczas biskupem, który organizował diecezji drohiczyńskiej. Wziąłem z sobą kolegów i w trakcie ustalamy jak gdyby te takie techniczne szczegóły. No i się okazuje, że widzę uduchowienie tych kolegów. Widzę, jak oni by chcieli wziąć udział w tym wydarzeniu i po prostu wręczać ten dar Ojcu Świętemu. W związku z tym, że nie czuję się zbyt godnym, znaczy normalnym, ale widząc, że w stosunku do mnie, dla nich jest to potężne jakieś uczucie, tak? Potężna potrzeba. Ja takowej nie czuję, nie czułem. W związku z tym mówię, że to właśnie wskazuje, zresztą patrząc dzisiaj z przeszłości na zachowania tego kolegi, to uważam, że Nie to, że była wówczas, może faktycznie sercem odbierał, że to swoista po prostu, trudno mi powiedzieć, no nie, ale nie ma pokrycia w rzeczywistości. No i tak się stało, oczywiście trzeba to także podkreślić, co zalecam wszystkim różnego typu rządzącym. Akurat w tym wypadku te dary własnym sumptem zostały zakupione nie na budżety jakiejś tam instytucji, tylko zakupuję, no i kolegom przekazuję i zostały w ten sposób wręczone. No oczywiście trochę tam było zdziwienia, bo zastanówcie się. To jest ja akurat byłem wówczas wójtem, prezesem Podlaskiej Izby Rolniczej. Patrzyłem na to życie publiczne w jakiejś na miarę możliwości i rozsądku wówczas brałem udział, ale trudno powiedzieć, że określił się, że jestem politykiem tak jak obecnie, ale jest taka pokusa, no zdjęcia, foto. Dzisiaj to selfie by było, no nie, z Ojcem Świętym, kurczę, pokazać, no nie, niesamowita rzecz, Facebooki umieścić, wówczas też, no wszyscy się garnęli, potężne wyróżnienie. Gdzieś tam wówczas na ulotkach tego wszyscy z ojcem klepali, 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 jak na linii produkcyjnej, no nie? W ten sposób. Później chyba po kilku miesiącach było, nie, w rocznicę bodajże, bo to było w maju czy czerwcu, już nie pamiętam, 99 roku. I kochani, była taka wizyta samorządowców, Ojca Świętego. No więc wszyscy tam pojechali, też specjalna audiencja, następne foto, wszystko gra, wszystko gra. No ja oczywiście uważałem, że są ważniejsze sprawy, z całym szacunkiem. Będąc dla Ojca Świętego Jana Pawła II, wyrażając, natomiast nigdy nie powoływałem się, nie odwoływałem się w życiu publicznym do słów, które miały na pewno wymiar dla mnie też osobiście, ale nie uważałem to z mego punktu widzenia za właściwe lub nie znajdowałem osobiście w nim, w tych słowach żadnych korelacji z tym, co mam do powiedzenia, co robię, czy żeby przypieczętować. Po co to mówię? Po to to mówię, żebym dzisiaj odnosząc się do zdarzenia z wypowiedzią Ojca Świętego Franciszka, żebyśmy rozumieli tą swoistą wiarygodność, jednocześnie tą swoistą pozycję. I co się stało? W Rzeczpospolitej wrzawa, jazgot katolicki. Ojciec Święty Franciszek niezgodnie z oczekiwaniami polskich polityków, polskich katolików, polskich duchownych, wypowiada się nie tak, jakby to chcieli sobie o wojnie na Ukrainie.
Czyli mówi od samego początku, zaraz zacytujemy to, co najbardziej wzburzyło, ale od samego początku zwraca uwagę, że sprawa nie jest dosyć czysta. I dlaczego Ojciec Święty w ten sposób mówi? Dlatego, bo Ojciec Święty pochodzi z Argentyny. Dlatego, że Ameryka Południowa, Ameryka Łacińska doświadczyła niesamowicie sąsiedztwa, dobrodziejstw, wykorzystywania imperializmu amerykańskiego, wyniszczania ludzi, ziemi, wszystkiego, co się da, wydojenia ile możliwe, poniżenia ludzi, człowieka, narodów i społeczeństw. I Ojciec Święty, pomny na to, wie, kto tak naprawdę rozczynił wojnę na Ukrainie, nie sam Ojciec Święty tylko, ale także krytykowana dyplomacja watykańska, która nagle okazała się, że nie działa, w opinii właśnie tych, którzy podnoszą ten jazgot. Z całym szacunkiem, kochani katoliccy politycy i nasi katoliccy wierzący, dyplomacja watykańska, wierzcie mi, że trochę więcej w umyśle ma niż wy, którzy wypowiadacie te opinie. I faktycznie w tych słowach, że jazgot NATO u drzwi Rosji spowodował taką, a nie inną reakcję, jest naprawdę sentencją tego, co się stało. Czyli tak naprawdę to, co my mówimy, co mówi i wiele środowisk, iż ten konflikt sprowokowało NATO, a tak naprawdę Stany Zjednoczone ze swoją imperialną polityką, dominacją. I tylko dzięki temu, że zachowuje się odpowiednio dyplomacja watykańska, że Ojciec Święty pochodzi stąd, gdzie pochodzi i nikt go nie jest w stanie zmienić w stosunku do nastawienia do Ameryki, ich imperialnej, bandyckiej polityki Stanów Zjednoczonych, to mamy na szczęście bardzo ważny, ostrzegający przed potężnym rozlewem konfliktu na cały świat punkt oporu. I starajmy się go, kochani, uszanować. Ale jednocześnie zwróćcie uwagę, to nie jest jakieś przewidywanie, tylko jeżeli znamy siłę Imperium Amerykańskiego, to popatrzcie. Ojciec Święty jest bardzo, ma swój wiek, ostatnio zaczęło się mówić, co i prawdą, ale strasznie słabuje. I wydaje mi się, że w niedługim czasie no, dojdzie do zmiany na stolicy apostolskiej. Watykan niejednokrotnie, ale jest to wielka polityka, niejednokrotnie widział już i był świadkiem takich przypadków, ponieważ jest to wybitnie dzisiaj niewygodna osoba tym, którzy próbują w świecie rozczynić wojnę.
I teraz do nas tutaj. Nie chcę już się wypowiadać, ale ten taki Terlikowski, ci wszyscy teolodzy. Wiecie co? Jak ja słyszę opisywanie Boga przez tych teologów, tych dziennikarzy, katolików, tych takich ortodoksyjnych i tak dalej, na miły Bóg. Niech się zajmą tym, co znają, ale to jest kpina. To tak jakby pacyfista opisywał bitwę, no nie? To takie ich poznanie Boga. Innych porównań w tym momencie nie znajduję. Wyznanie wiary jest bardzo proste. Mieści się w dwóch słowach. Jest Bóg. Korzystniejsze jest w trzech słowach. Jest Pan Bóg. I to wystarczy. Jeżeli wierzysz w Boga, to wystarczy. W religii, tacy są potrzebni. Tylko przypominam, iż pierwsza Rzeczpospolita przez taką religię, przez ten typ katolicyzmu upadła. I to wcale nie było tylko rządzenie ludzi, ale też rządzenie Boże. Bóg nie mógł wytrzymać tego przeniewierstwa Polaków katolickich wówczas, tego co postępowaliśmy. Zamiast pracować, rozwijać się, to my cóż, dorabialiśmy się w okresie saskim. Wota, kościoły kolejne budowali, później zaborca miał co grabić. Była kara Boża, była. No to się nie dopuśćmy następnie i naprawdę zacznijmy bardzo poważnie, poważnie rozmawiać i poważnie oddawać odpór temu typowi religii, które niszczy wiarę, no i niszczy to spoiwo polskiej wiary, polskiej religii także wspaniałej, która niejednokrotnie dzięki temu budowała państwo w XIX wieku, pozwoliła nam przetrwać, dawała nam siłę w powstaniach, w każdych naszych zrywach, w wielkich czynach, w potędze ducha XIX-wiecznego Rzeczpospolitej. Nigdy tak Polska duchem nie była wielką, jak w XIX wieku. Nawet wtedy, gdy z kolei miała różne formy tak zwanej niepodległości, nigdy na te wyżyny nie poszła, nie osiągnęła. A i tego trzeba, bo nie być tępym społeczeństwem. Polacy są bardzo tępym społeczeństwem, wstecznym, aż wstydliwe być Polakiem dzisiaj, jeżeli się ma do czynienia z takim towarzystwem ogłupionym, ale oczywiście za własną przyczyną i wolą. No czas się wreszcie, bracia rodacy, wziąć za robotę i trochę uzyskać tej wiedzy, uczyć, wyciągać, analizować, myśleć i przygotowywać, tak? Zresztą my tutaj ciągle do tego zachęcamy. I bardzo krótko, co się wokół nas też dzieje. I bierzemy może najpierw tą Ukrainę. Dzisiaj Ukraina próbuje zbudować własną państwowość. Z niczego, tak? W bardzo trudnych warunkach. Ja się nie stawiam tutaj po żadnej stronie. Ale od czego zaczęła? I to zrobił jeszcze pan prezydent Petro Poroszenko. Największą proukraińską Podwalina rzecz, jaką było możliwe. Czyli wydzielił patriarchat kijowski z zwierzchnictwa cerkwi moskiewskiej, z patriarchatu moskiewskiego. Totalnie. Czyli tysiącletnią historię, bo to jest policzek niesamowity dla Rosji, dla patriarchatu moskiewskiego, najgorsza rzecz, jaka mogła się stać, po to, żeby budować, wiara jest wiarą, ale na tej religii, czyli religii prawosławnej ukraińskiej, rytu kijowskiego, nie moskiewskiego. I tam jest potężny konflikt się dzieje, o którym my nie mówimy, bo nie wiadomo czym się zajmujemy, a zresztą nawet jakbyśmy mówili, to znaczna część ze względu na swoje takie wysokie poziomy intelektualne, nie to, że Pan Bóg pokarał, tylko temu, że sami żeśmy się pokarali, bo z tego nie korzystamy, no nie? Potencjał totalnie wyrzucony. To jakbyś pole miał i ugorem trzymał, a powinna rosnąć pszenica. W związku z tym, kochani, popatrzcie, jak to jest ważne. XXI wiek. To samo otoczenie, sąsiednie państwo. A Rosja, Federacja Rosyjska, z czym mamy do czynienia? Nawet towarzysz Stalin <clears throat> po 1941 roku, który był ministrantem, on zna siłę wiary, wiedział dobrze i do końca. W mojej opinii w Boga na pewno wierzył. <laughs> Natomiast w związku z tym, że realizował cele polityczne, wypadało inaczej mamić, no nie? Natomiast popatrzcie, 41 rok i towarzysz Stalin po napaści, gdzie się trochę zesłał mówiąc, po napaści jego przyjaciół Niemiec wówczas na Sowiety i co zaczął robić? No tak, zaczął szanować cerkiew prawosławną, odpuścili rozstrzeliwania i tak dalej. No i tak swoiście wówczas zezwolili tak po cichu na udział batiuszków, księży w swobodnym wyznawaniu wiary nawet wśród żołnierzy. Oczywiście wykorzystał cerkiew prawosławną dla własnych celów, ale był to jeden z elementów zwycięstwa w Wielkiej Wojnie Sowietów, później Związku Radzieckiego, w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej. Z czym mamy dzisiaj do czynienia? 70 lat gnębienia wiary i religii w Związku Radzieckim i obecnie mamy Federację Rosyjską. I co się dzieje? Dzisiaj jest to naród, oczywiście nie cały, ale w tej swojej warstwie przywódczej, bo ta najważniejszą jest, Czy w sposób uczciwy, świadomy i pełen ten wiary, ale nikt tam nie kwestionuje. Odwołuje się właśnie do wiary Boga, a cerkiew prawosławna stała się dębową, trwałą podwaliną fundamentu Federacji Rosyjskiej. Nie tak jak w Polsce przy tym typie katolicyzmu, gdzie próchno się zaczyna sypać, gdzie destrukcja idzie państwowości. Bo udział, i my znamy, wiemy, jaki jest udział dzisiaj w polityce w ten sposób, przy tego typie i tak rozumianej, do czego doprowadza. Ale idziemy tam, gdzie jest zdrowo, czyli do Federacji Rosyjskiej. Zdziwienie. Cyryl I błogosławi swoje córy i synów, którzy idą, no to jest operacja specjalna, ale wiemy, że idą na wojnę w imieniu Wielkiej Rosji. No kochani, na miły Bóg, gdyby było inaczej, oto inaczej by chyba tam i wierni porozmawiali, ponieważ fundamentem, jeszcze raz podkreślę, państwa obecnego, obecnej Rosji, Wielkiej Rosji jest cerkiew prawosławna, która, zobaczcie, praktycznie już nie istniała. A my się szczycimy, że u nas Kościół, 89 rok, etc., etc., etc. No nie? Możemy sobie pogadać. Więc widzimy te dzisiaj zasadnicze różnice. I teraz z punktu widzenia naszej sytuacji obecnej, to może idąc do tego spoiwa. W dalszym ciągu wiara i dobrze rozumiana religia może być kontynuacją państwowości polskiej, budulca, nawet państwowości Rzeczpospolitej, bo państwowość polska Rzeczpospolitej to tak jak wielu zauważa i my będziemy ciągle we froncie, naszym kanale mówić o tym, bo to jest duża różnica. I może, kochani, też na bardzo konkretnym przykładzie. Mamy tutaj krzyż. Krzyż to jest, on jest gdzieś z XVIII wieku. Trudno mi powiedzieć gdzieś. Stał przy starym trakcie, który jeszcze prawdopodobnie w XVI wieku na 100% był, ale w XV wieku już musiał być. Ten krzyż, no cóż, widział prawdopodobnie minimum Konfederację Barską, później insurekcję kościuszkowską.
Później widział rok 1812, kto nie rozumie, niech doczyta. I co się wówczas działo? Kolejne nasze powstania. No i dotrwał do dnia dzisiejszego i tu, na polskim kilimie, na polskiej ścianie się znajduje, bo nie ma polskiego domu, polskiej ściany i to nas od zachodu odróżnia bez kilimów, ale to też oczywiście na inną opowieść. Ale wracam do tego krzyża. Zobaczcie, jaką on ma konstrukcję. Tu oczywiście to jest krzyż oryginalny, tu się wbijało go w dębowy i przez setki lat stał tenżeż krzyż. Ale ta konstrukcja pokazuje, te końcówki, że jednocześnie ten sam rzemieślnik, kowal po naszemu, jak robił, to tak samo jak rękojeść broni, miecza, obojętnie tego. I popatrzcie, równie jest ta sama sprawa, czy krzyż, czy broń w Rzeczpospolitej było jedno i to samo. A to najbardziej przejawiało się w okrzyku, to jest takie fajne jeszcze serduszko dawne, no wiadomo, prawie 300 lat to taka robota nasza, czysta, twarda. Do jednej broni, do broni Rzeczpospolitej poprzez wiarę i poprzez trzymanie miecza w dłoni, na jedno i to samo. A wszystko zawiera się w jednej sentencji naszej bojowej, jak żeśmy bili katolików, prawosławnych, muzułmanów, nieważne, na czyich łbach spadła szabla, spadła kopia, spadł czekan, topór, cokolwiek. Było zawołanie bojowe jedno, takie naturalne, które z serca się rwało z piersi. Jezus Maria, czyli w imię Jezusa i Maryi tłukło się. I Rzeczpospolita była wielka. Oczywiście dla wielu osób może się to estetycznie nie podobać, ale wiara Rzeczpospolitej, wiara Polski na tym się zawsze, kochani, jakby nie było, opierała. Co jest istotne więc nam w tym momencie, w dniu dzisiejszym? Żebyśmy naprawdę doszli do niesamowitej refleksji na bazie tych kilku dzisiaj bardzo istotnych, powiedzmy, takich działów naszej tożsamości, czy w ogóle co jest spoiwem współczesnego naszego narodu, państwowości, żebyśmy naprawdę, kochani, odrobili lekcję. Formacji Front. Po to jesteśmy. My, tu się nie zbierze banda jakichś partyjniaków, którzy chcą być posłami, senatorami. Może i to się zdarzy, nie ma znaczenia. Ale tu się kuje, tak jak ten krzyż, w wierze, w walce, kuje się myśl polityczna. I taką powinna pozostać. Wtedy jesteśmy kontynuacją i Polski, i Rzeczpospolitej, czego Państwu, sobie życzę, a szczególnie nam, frontowcom.